Pokój dobro, witam wszystkich na 149. spotkaniu z cyklu Głos Biura Promocji Kultu Męczenników z Pariacoto. Dzisiaj mamy 27 sierpnia 2023 roku i znajdujemy się w Gaju, w parafii pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny. Jest to również sanktuarium Matki Bożej Gajowskiej. W tej to parafii, w tym to sanktuarium dzisiaj odbywają się uroczystości przekazania relikwii pierwszego stopnia pierwszych polskich misjonarzy męczenników, błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka. Zapraszam wszystkich do obejrzenia relacji z tego wydarzenia.
Niech będzie Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Teraz odbędzie się uroczyste przekazanie relikwii pierwszego stopnia pierwszych polskich misjonarzy męczenników, błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka. Pozwólcie, że odczytam dekret, który właśnie to stanowi. Prowincjał prowincji świętego Antoniego Padewskiego i błogosławionego Jakuba Strzemy, Zakonu Braci Mniejszych Konwentualnych Franciszkanów w Polsce. Niniejszym przekazuję relikwie pierwszego stopnia błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka oraz certyfikaty postulatora generalnego dla parafii pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Gaju. Kraków, 27 sierpnia 2023 roku, podpisany ojciec Marian Gołąb, prowincjał. I teraz ten dekret i certyfikaty, które tak wyglądają, osobno dla ojca Michała i Zbigniewa oraz relikwiarz z relikwiami przekazuję dla proboszcza, dla tego miejsca.
Bardzo dziękujemy. W tym świętym czasie przygotowania do wielkich jubileuszy parafialnych, 700-lecia istnienia naszej parafii w 2025 roku, 400-lecia budowy naszego kościoła parafialnego w 2026 roku i 750-lecia kultu Matki Bożej Gajowskiej w 2027 roku. Z radością przyjmujemy te relikwie błogosławionych Michała i Zbigniewa jako naszych przewodników duchowych, ufając, że będą za nami orędować i pomagać nam naszą wiarę wyznawać, według niej żyć i z odwagą jej bronić. To są dwaj męczennicy, mogę to powiedzieć, z mojego pokolenia. Niejako po sąsiedzku przygotowywaliśmy się do kapłaństwa mniej więcej w tym samym czasie, w latach 80. Oni w seminarium franciszkańskim, przy Franciszkańskiej, ja w seminarium archidiecezji krakowskiej przy ulicy Podzamcze. W 2016 roku, kiedy papież Franciszek był w Polsce i mieszkał w kurii w domu arcybiskupów, ja korzystałem z gościnności Franciszkanów. Przez 4 dni mieszkałem razem z nimi, towarzysząc papieżowi w jego podróży apostolskiej w Polsce.
I miałem też okazję być obecny podczas spotkania papieża Franciszka ze wspólnotą franciszkańską. To było tuż przed wyjazdem na Campus Misericordiae, gdzie papież właśnie pobłogosławił różańce i niejako dał swoje błogosławieństwo wielkiej krucjacie modlitewnej o pokój, o zaprowadzenie zgody i zlikwidowanie terroryzmu międzynarodowego. Było to bardzo wzruszające spotkanie też z bliskimi błogosławionych. Tam wtedy można było zobaczyć relikwie, czyli pokrwawione koszule kapłańskie, które mieli na sobie obaj błogosławieni, gdy zostali zamordowani. Bracie Janie, Bóg zapłać za ten cenny dar i Bóg zapłać za obecność dzisiaj w naszej wspólnocie parafialnej.
Błogosławiony Michał to mój sąsiad. Ja pochodzę z Gilowic, on pochodzi z Rękawicy. Znaliśmy się bardzo dobrze, chociaż jest dużo młodszy ode mnie. Pochodził z bardzo biednej rodziny. Częstośmy się spotykali w Rychwałdzie u Matki Bożej, ale także i w Rękawicy na odpuście, czy to na świętego Piotra, czy na świętego Michała. Potwierdzam, że bardzo chciał zostać kapłanem, chociaż nauka szła mu bardzo trudno, ale był bardzo wierny i wytrwały. Cieszę się, że ile razy jestem u mojej siostry w Gilowicach, to jadę do Rękawicy odwiedzić grób mojego siostrzeńca, ale także nawiedzić kościół, by modlić się przez stawiennictwo Michała, którego znałem osobiście. To taki drobny dodatek do tego, co brat powiedział.
I to już wszystko w tym spotkaniu. Zapraszam na następne. Zapraszam do oglądnięcia stron internetowych poświęconych męczennikom. Linki znajdziecie na końcu tego filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału Michał i Zbigniew. Dzięki temu będziecie na bieżąco otrzymywać informacje o wszelkich nowych filmach pojawiających się na tym kanale. Zapraszam również do ściągnięcia aplikacji mobilnej Męczennicy z Pariacoto. Tam możecie wpisywać swoje prośby, podziękowania i świadectwa. Niech bracia wszystkim Wam błogosławią i wypraszają wszelkie potrzebne łaski. Pokój i dobro.
Na wieki są, oni tutaj są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia Nas. Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas.